E, witam bardzo serdecznie. Kolejny odcinek LEGO Przygody w poniedziałek. E, kiedy to nagrywam? E, przyjemnie od razu po poprzednim odcinku z Backpack Battles od razu. Zdążyłem zrobić streama, obiad, przejść się. Ogólnie jest dwudziesta. Coś. No to, to, a nieważne. Tak? No to już jest mniej ważne. Ważne jest to, że kolejne lecimy dalej w chmurokukułkowie, nie wiadomo co... Co nas tu czeka. Co nas tu czeka? <laughs> O, jestem ugadany na za niedługo yy, ze znajomymi na pokerka. Mam mój zestaw pokera ze sobą i będziemy grać sobie przyjemnie. O, tylko powiedzieli, że muszę zrobić sobie żarcie jeszcze, bo przyjechali dopiero ze ścianki wspinaczkowej. Tak mnie nie jara ścianka wspinaczkowa, jakoś tak. To nie jest to, co mnie interesuje, a oni mnie namawiają cały czas.
Hello, I'm Emmett. Well, uh, I know that I, for one, am very excited to work with you guys to get into the Octan Tower, find the Kragle, and put this thing on the thing. And I know it's going to be really hard, but...
Really hard?
Oho!
Wiping ye bum with a hook for a hand is really hard.
Stalowobrody.
This be impossible! So if ye think it be a good idea to return to that forsaken place special, what idea have ye that be better than the ideas of one hundred of our fallen master builder brothers?
Well, uh, well, technically I'm not exactly a master builder yet.
What?
Oho.
Please, everyone, everyone, please.
W mordę dostanie.
Yes, it's true. I may not be a master builder. I may not have a lot of experience fighting or leading or coming up with plans. I know what you're thinking.
Oho.
He is the least qualified person in the world to lead us. And you are right.
This is supposed to make us feel better.
<laughs>
You all be on your own! I believe in this lost cause!
Come on, guys.
No i nasz stalowobrody sobie spieprzył.
We can still do this.
Super, super.
Oh. Right?
No cóż.
Well, at least it can't get any worse.
Starali się. Byli blisko.
I was wrong.
Oho. To piłka golfowa? Nie tylko golfowa. <laughs> Dużo złych. Batman spieprzył. Taki to jest, taki mężczyzna z niego właśnie. Batman spieprzył. Kicia Rożek utknęła. A nasza trójka Musi chyba ich wszystkich uratować, tak? Damy radę! Kurde, easy, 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 easy. O, ale zimno dalej się robi, nie?
That was close.
Kurde, ciężko tak.
Yep, but we're completely safe now.
O.
Hey!
Emmett!
E, a jeszcze Emmeta trzeba było uratować, okej.
One of Lord Business's micromanagers. Come on, we've got people to rescue.
Okay. Ratujemy Batmana, Emmeta i Kicie Rożek. Dobrze. Damy radę. My nie damy? No pewnie, że damy. Widzowie, kurde, przy pomocy siły przyjaźni.
The micromanager took Emmett over there.
Dobra, szanujmy się trochę, nie?
Then we better put this fire out.
Nie przesadzajmy. <laughs> Kurde. Ej, w mordę dostał. Z pół obrotu i po sprawie, nie? E, dobra, tu widzę przejście. W ogóle, e, znacie jakieś res- dobre restauracje w Katowicach? Jakieś, kurde, coś, co naprawdę polecacie przejść się, czy cokolwiek?
Why is this happening?
Bo mimo wszystko teraz tu sobie mieszkam trochę i powiedzmy przyjdzie dziewczyna, czy, czy znajomych będę chciał zabrać i chciałem im pokazać, ej, tutaj znalazłem, jest tutaj fajna restauracja, się dowiedziałem.
Watch out for the laser. Can even cut through gold Lego.
E, możecie dać znać coś tak, żebym ich zaskoczył, może coś dobrego polecacie, jakieś bary, bo na przykład wiem, że Cybermachina jest ciekawym miejscem,
Whoa, thanks!
One down, three score and ten to go.
byłem tam, ale coś innego, jakieś puby podobne, albo w ogóle restauracje, to też możecie dać znać, chętnie się dowiem coś smacznego, a jak coś ja znajdę, to też wam dam kiedyś znać, czy coś. A na razie klaunem podlewamy cokolwiek.
That's it. Fire's going out. Come on, we must hurry.
Pyk. Spadamy na dół i możemy iść w prawo.
Hey, can someone lend me a hand here?
O! O, to niezły Batman.
Uh, this is embarrassing. Can you guys help me out?
Not without a drill.
It's okay, guys. I'll find one.
Right, so I'll just wait here and catch up with my reading, huh?
Ty, Batman i czytanie? No coś, coś mi się nie widzi. Ale to w takim razie najpierw trzeba Emmeta ogarnąć.
Hang on. There's a secret passage behind this wall.
Oho. Co jest za tą ścianą? Co jest za sekretne rzeczy na tą ścianą? O, patrz. No, no, no.
I guess it isn't that secret anymore.
A. No pewnie już nie jest sekretne, bo jacyś ludzie się tu pojawili. Nieważne. Nie. O, to było bliskie. Ale jest Emmecik. Jest nasz kochany słodki Emmecik. Jejku, jejku. <laughs> Sorry. Musiałem. Jakoś mnie po prostu kusiło takie, tak, tak zrobić.
I can see Emmett!
<laughs> Idziemy, idziemy po Emmeta, idziemy po Emmeta. Pierdzielę tych robotów. Emmet, chodź tu. A tu pieniądze. Pieniądze ważniejsze. E, teraz Emmet, kolego.
Hey, Wild Style!
Ale mu... O! Dobrze! Ale kluczem im... O, on mu zapierdzielił.
We found Batman! Come on!
<laughs> Okej.
Czyli idziemy... A, dobrze, że ich tamtych nie pokonywałem, bo bardzo łatwo.
Keep out of the way of that laser, Emmett!
No kidding!
Patrz, kurde, jakich laserów, jakie lasery? Widzisz jakieś lasery? Ja nic nie widzę. Essa? Pewnie, że łatwo. Krótko z nimi. <laughs> O, już się nie mogę doczekać. Jutro rano sobie już ogarnąłem mniej więcej, jak wyglądają pociągi. Dwunastką, a potem osiemset czterdziestką. I jesteśmy w Chorzowie na wydziale.
Emmett, can you drill through that debris?
Po legitkę, a później bilet
Sure.
Um, you know what? I've changed my mind.
sześciomiesięczny w centrum.
I'll wait for some more bad guys.
Jeszcze ze znajomym się na jutro na wieczór umówiłem, bo też studiuję w Katowicach, ale na Politechnice. Więc w zupełnie innym miejscu, więc też jakieś piwko,
If I drill through too far, just yell.
So this is how I die.
kawka, coś, coś się ogarnia, coś się ogarnia.
Thanks, Emmett. You...
A na razie mamy Batmana.
Good.
Come on, we've got to find Unikitty.
<clears throat> O!
Can you help us get up to that ledge, babe?
Ale mi kurde zimno, ty, faktycznie. Trzeba ogarnąć, żeby tu jakoś rozgrzać. Nie wiem, bluzę chyba zacznę nosić. Normalnie. Autentycznie. Jutro rano raczej od razu się ogarnę z bluzą. Nie będę tym ręka krótkim rękawku, tylko od razu bluzę ubieram i po sprawie. Kurtkę wziąłem? Chyba nie wziąłem tej kurtki, kurczę, co sobie ogarnąłem. Bo też sobie ogarnąłem... Okej, widzę, że tu na razie nic więcej. E, ogarnąłem sobie też kurtkę, kupiłem. Taką ni to, niby to przeciwdeszczową, ale ona w miarę gruba, fajna, przyjemna jest. Taka idealna właśnie na taką pogodę jak teraz, nie? I jeszcze bez kaptura, więc bluzę pod to fajnie można mieć.
See if Unikitty is up there, Wyldstyle.
Damy radę, damy radę.
No, she isn't. Hang on, I'll find a way up for you.
Nie ma jej. O nie. Kujciaciek! Ojejku, kujciaciek, kujciaciek. <laughs> Kujciaciek. Co ja tu mam zrobić? Nie ogarniam. O, tu coś dalej jest w prawo. Okej, okej, okej. Okej, łatwe wejście do góry. A, to jest kolejna rzecz, którą można przejść. Okej. A tu byłem przecież, nie? Tutaj szedłem po Emmeta. No czemu wy wszyscy schodzicie na dół? No przecież to się nie godzi. Ale widzę, że tutaj już wszystko jest, bo tam jeszcze okno było. Więc luzie. Okno, chmura i wiatraczek. Coś się z tego zbuduje. Damy radę. Większą chmurę, latającą chmurę. Chmury latają tak chyba z reguły. Nieważne. Nic nie mówię. Dobra, będziemy mieli tu wszystkich.
How do we find Unikitty then?
I think a better question is, how do we survive the next ten seconds?
Jak przeżyjemy najbliższe. Łatwo. Patrz, ja liczę do dziesięciu i będziecie żyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Nic nie mówiłem, nic nie mówiłem. Dobra, wiem, że trzeba Batmanem. Gnoju. Dam radę go? Tak okrążyć? Chyba nie. Chyba ciężko. To co ja mam zrobić? A. Ma to duży sens, żeby go po prostu w oko ciornąć. Fa- faktycznie. Masz swoją laskę? Masz swoją laskę. No i fajnie. Dobra, coś do zbudowania? Nie, po prostu więcej panoucków. A, jeszcze trzech muszę. Oni się naprawiają sami po czasie, czy nie? Tego nie wiem. Tak, naprawiają się sami, okej. Good to know, good to know. O, trzeci przyleciał. Byle mnie nie pierdyknął w czasie. Dobrze, dobrze, łatwo. A, o! Idealnie. Timing wyczu, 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 wyczuty. Wyczuty? Wyliczony. Kurde, kij wie, dobra, nieważne. Ważne, że się udało, tak? Dobra, panie kurcacku. Wszystko dobrze? Kogo szukasz? Na co czekasz? Co ja tu mam zrobić? Tam jest grzyb w ogóle taki śmieszny. O, kurczaczek śpieprzył! Kurczaczek! O! Ha, dobra, mamusia <laughs> przyszła. <laughs> O kurde.
Wow, did you all see that?
Krótko. Krótko, krótko, krótko.
We're right next to you, doofus.
I think it wants us to get into its mouth.
Dobra, ja mam plan.
If I end up as bird poop, I will not be happy.
A, pomyślałem to zanim powiedział. Ale jestem mądry, kurde! O! Tak się, kurde, energicznie próbuję ruszać, nie? Żeby się rozgrzać trochę, bo faktycznie, kurde, strasznie piździ. No pozamykane. O, może po bluzę się zaraz skoczę. O! Porąbane, porąbane. A. Czemu ją w jajku, a nas, a resztę nie? Resztę z mniej przyjemnymi rzeczami wyszło. To nie wiem, lepiej, lepiej chyba byłoby w jajku.
How did this happen again?
Relax. We'll grab Unikitty and she can get you out of here.
Dokładnie, tak jak Batman mówi. Słuchaj się Batmana, Batman mądry człowiek. Zdarza mu się. No tak, ty nie zbudujesz, ale Virtus już zbuduje pomimo ślepoty. Tak, ty tylko tu przejdziesz.
Wait here. I'll use this perfectly safe ledge to get to Unikitty.
Idealnie bezpiecznej belce. Bo cała reszta się cyka. Nie dziwię się, też bym się cykał. A on przez to, że jest ślepy, to się niczego nie cyka. Co to jest?
O kurde. Tajne przejście jakieś robimy. Odblokowujemy. Łopanie. Ale raczej żyletą tam nie przejdziemy, nie?
Come on, jump across.
Raczej żyleta ciężko. Czy to jest Abraham Lincoln?
I do not like that micromanager.
Ty faktycznie to jest Abraham Lincoln, lol. Nie spodziewałem się, że <laughs> tak z dupy palnąłem, ale faktycznie to jest Abraham Lincoln, ty. Grałem w to kiedyś, ale nie pamiętałem, że to był Abraham Lincoln, ty.
Let me fix the rocket chair.
Co? Krzesło rakietowe? Przecież w sumie coś mi się kojarzy. Abraham Lincoln, krzesło rakietowe. Ale to w rzeczywistości chyba coś takiego było, nie? Abraham Lincoln, krzesło... Coś mi się kojarzy, jakby w rzeczywistości nawet, ale... Nie, coś, coś dzwoni, ale nie wiem w którym kościele, nie? I to jest, to jest takie naj, najśmieszniejsze. Dobra, najpierw tego, bo mnie będzie irytował nieźle. Mam nadzieję, że nie będą jacyś szybko się nie najadą moi koledzy, bo ja chcę skończyć nagrywać ten odcinek, zanim pójdę do nich. A nie, że przerwę w połowie i skończę za trzy godziny. Kurde, ty, roboty! Roboty. E, nie mam trzeciej rzeczy, okej. Czyli nie zbuduję na razie nic.
Why are they...
Eskicia Rożek.
Unikitty, bust yourself out of there.
What's the point? They're destroying Cloud Cuckoo Land.
No nie.
Then stop them.
But they might hurt me, and I don't like getting hurt. Because when people hurt me, I get angry!
Oho.
Ah! Let's get them!
<laughs> Ale dobre, ty. Pokonaj dwudziestu przeciwników jako Kicia Furia. A to jest Kicia Furia, to nie jest Kicia Rorek, to jest Kicia Furia. Jazda. Nawet energiczna muzyka jest. Jakieś... Na A zamiast skakania jest uderzenie w podłogę. Jest normalne bicie. Na B cokolwiek? Nie. Dobra. Ale łatwo. Rozwalamy, rozwalamy roboty. Śmierdzące roboty. O, ale łatwo. Taką kicią Rożek, to kurde. Znaczy kicią furią. S, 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 S. A, jeszcze teraz w takim razie trzeba żyletę uratować. No tak, w sumie faktycznie. O, ale robo przyszedł. Robot idealny.
Na zniszczenie przez Emmeta.
Oh, hey, you finally remembered me.
Co ty gadasz? A tobie się nie da zapomnieć. Oczko puściłem jak coś. Mogę to zniszczyć? O.
Thanks.
And now I can build us a magical rainbow catapult full of sparkles to bounce us all the way back up to the micromanager.
I refuse to use that.
<laughs> Z niej nie skorzystam. <laughs> Dobry, dobry, dobry Batman, dobry Batman. Dawaj mi tą żyletę. Bo żyleta umie wysoko skakać, a tu widziałem, że... Właśnie. Coś takiego. Czekajcie. Widzowie Z W. Dobra, jestem. Już myślałem, że skończyli, ale nie, to po prostu mi znajomy mopa przyniósł, którego mu pożyczyłem.
Emmett, you need to drill into its brain!
Dobra.
Ew, gross.
Its brain's a computer, doofus.
S S, dawaj go.
Oh, yeah, right.
Wracamy do gry, wracamy do rozpierdzielu tych robotów.
Woohoo, yeah. Oh, whoa. Look at all the cool stuff that was inside it.
No.
The way to the emergency exit is up those stairs.
Are you referring to the stairs that are behind that massive wall of flame?
Oho. A będziemy nawalać.
Yes?
A laserem.
Is that a problem?
Też może być. Nie przeczytałem, co oni mówili, ale to brzmiało zachęcająco. Jak przeczytaliście, to zazdroszczę. Dobra, teraz coś zbudujemy ciekawego. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk.
Come on, everyone. We've got to put out that fire.
Okej. Okay. Um, mogę jechać? Wypierdzielaj, no. Robocie śmierdzący. Ja chcę, ja jeżdżę sobie słonikiem i gaszę ogień. O. Dwa. Dobra. Źle jeździłem przez cały czas. Jeszcze trochę dalej, jeszcze trochę bliżej. Pyk, pyk. Ile pitosu, panie. Everything. Ale, ale, kurde. Buja normalnie, nie wiem, czuję się, jakbym był w jakiejś teleno... <laughs> telenoweli. Nie wiem, co ja gadam w ogóle. Ale w samych przyjemnościach. Tutaj jakieś jądro psa? Mózg złoty psa? Nie wiem. Bo to tak w głowie tego, nie? Ta, to w głowie. To jest jakby głowa. Traktowane jest jak głowa. Czaszka to jest jakaś. Nie?
Ale są, są ludzie. I dobrze, że się pojawiają. Myślę, że się coś zbagowało. Na live dzisiaj graliśmy w Lego Ninjago i coś mi się tam pobagowało. To tak już nie było zbyt przyjemnie, jak musiałem resetować poziom, czy tam te dojo. Nie wiem, tak strasznie mi się nie podoba te Lego Ninjago, ale chcę je wymaksować. Ko- ku- kusi mnie, korci mnie, chcę to mieć wymaksowane, chcę mieć, pomimo męczarni lekkich, chcę to tak mieć, oh!
Another micromanager!
If we can destroy that gold dome, I can use the rainbow Lego bricks underneath it.
Mieć tą satysfakcję, że to zrobiłem.
This building has a brain.
O.
Now can I say, ew, gross?
Yeah. Yeah, you can.
<laughs>
It's not a real brain, silly.
A, no jak nie jest prawdziwy, no to wszystko jasne, to spoko. Dobra, i co zbudujemy z jej go mózgu? A katapultę z kolejną.
Come on, let's go.
Ona tylko katapulty umie budować, bo na razie chyba tylko to albo mosty jakieś buduje.
Let's go! We need to get Emmett out of here!
Can't we build something?
Hey, I'm Ben, but you can call me Benny, and I can build a spaceship. Watch this. Spaceship, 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 spaceship.
No, you can't. The skies are surrounded.
Uh, that's okay. I didn't really <laughs> want to build a spaceship anyway.
No, a jak już...
Where can we go where we can't be found?
Maybe we could go underwater?
What if we went underwater?
Great idea, babe.
Thank you, Batman. Your ideas are the best.
But hey, I just said that.
We could build a submarine.
<laughs>
Bat submarine patent pending.
With rainbows.
Batman.
And dream catchers in case we take a nap.
Like an underwater spaceship!
But you can't build all of them at once.
Ready?
Ready, break.
Break.
Okay.
Okej, każdy będzie budował podwodną... Podwodną rakietę. Coś podwodnego. Nie wiem, odblokowałem poziom kolejny, udało mi się. Benek, o Benek jest. No tak specjalnie ma to zepsute, nie? A mnie to trochę drażni, jak ma zepsuty ten kask. Ale ma specjalnie pewnie to zrobione. Ale mnie to drażni. Abraham Lincoln. Lord Vampir. Z dupy, to, naprawdę tak z dupy te postacie są. Manekin. El Macho Zapaśnik. Okej. Może być. Może być. Powiedzmy. To jest akurat super nuta, nie? Naprawdę, ja bym sobie to mógł przesłuchać. Aż sobie chyba puszczę po tym odcinku to Everything is awesome. Potańczę do tego, żeby się kurde rozgrzeć, bo jest w piździe jak cholera. E, nieważne. Dobra. Poszło wyśmienicie, bym wręcz powiedział. Teraz co? Pod wodę! Chyba. Tak bym powiedział. Ja na razie dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zost- możecie zostawić coś po sobie, jakąś, jakiegoś suba, łapeczkę w górę, czy miły komentarz. Dajcie znać o co o tych restauracjach. A jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia już wkrótce. Cześć!